Teraz już się zbliżamy się ku końcowi. Po listku laurowym. Ciach, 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 ciach. Tu damy nawet dwa. Tu damy dwa. No i pięknie. Teraz to wszystko trzeba posprzątać. A gdzie mój pomocnik? Gdzie mój pomocnik jest? Gdzie mój pomocnik? Pewnie śpi. Tiruriru. Pomocnik! O, a pan pomocnik, co się stało? Proszę pana. No i gdzie pan jest, panie pomocniku? Miał pan mi pomagać i pomagać i co? Znużyło pana siedzenie w kuchni, tak? Hmm, mizianie jest lepsze po brodzie. O, jaki jestem rozkoszny. Hmm. E, tak mi dobrze, tak mi rób. No.